Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy filmik będzie dla wszystkich mam albo osób zainteresowanych odciąganiem pokarmu, które chcą to robić w sposób przyjemny, ładny i po prostu bezproblemowy. Opowiem Wam o laktatorze lub pompie, ja mówię wymiennie, Elvie, która jest po prostu moim zdaniem cudem techniki i która w ogóle zmienia całe podejście moje do odciągania mleka. To nie jest żaden obowiązek przykry, tylko po prostu przyjemność. Jak chcecie zobaczyć, jak ta pompa wygląda, jak działa, jaka jest moja opinia na jej temat, chociaż już pokrótce wyraziłam moją opinię na ten temat, to zapraszam Was na dzisiejszy filmik. Odciąganie mleka. Temat rzeka, prawda? Ja osobiście muszę powiedzieć, że darzę wręcz takim uczuciem laktatory, bo wydaje mi się, że bez odciągania mleka nie byłabym w stanie podawać tylko mojego mleka mojemu pierwszemu synkowi przez 13 miesięcy. I tutaj widzicie, to jest taki trochę hołd ku mojej starej Spektrze, która umożliwiła mi naprawdę pompowanie w przeróżnych miejscach i w przeróżnych sceneriach. Natomiast zdaję sobie sprawę, że nie każdy czułby się komfortowo pompując gdzieś tam na jakimś parkingu w górach albo w samolocie. I pompa Elvie, o której Wam dzisiaj opowiem, rozwiązuje ten problem w 100%. W filmiku, który Wam podlinkuję powyżej, wstępnie trochę mówiłam o tej pompie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać takie pełne review, pełną recenzję i pokazać Wam, jak ta pompa mi się sprawdza. Ja tą pompę już oczywiście odpakowałam. Mam ją teraz w takich woreczkach, które razem z nią przyszły. I pokażę Wam na początku, z jakich części ona się składa. To są dwie identyczne pompy i każda z nich wygląda w ten sposób. Jak widzicie, nie ma tu żadnych kabli, jest to absolutnie 100% bezprzewodowa pompa, którą wkłada się do stanika i nie potrzeba absolutnie nic więcej. Ładuje się to przez USB, także można to podłączyć do komputera, można to podłączyć do kontaktu, jak tylko chcecie. I jak jest ta pompa naładowana, wkładamy ją do stanika i po prostu robimy, co chcemy. Także dla mnie, słuchajcie, to jest rzecz świetna i nie ma lepszego laktatora na rynku, który przebije to, co ta pompa robi i to, co ta pompa umożliwia każdej mamie, która ma dużo na głowie i najchętniej robiłaby 5 rzeczy na raz. Ok, więc przyjrzyjmy się teraz tej pompie z bliska. Ta górna biała część to jest silnik tej pompy, który wytwarza próżnię, a na dole ta przezroczysta część to jest butelka, w której zbiera się mleko. Butelka odczepia się tym przyciskiem tuż nad nią. Na butelce jest przezroczysta nakrętka i uszczelka. Uszczelka to jest ta zielona gumowa część, bez której nie byłoby możliwe wytworzenie próżni.
Tutaj teraz od tyłu tej części z silnikiem znajduje się lejek, który przykłada się do piersi i kolejna zielona uszczelka. A te poziome czarne kreski pomagają prawidłowo usytuować sutek w tym lejku. Jak widzicie, za wiele przycisków na tej pompie nie ma. Tutaj jest przycisk on-off, którym się ją włącza, pauza, mniejsze ssanie, większe ssanie i to wszystko. Ten przycisk pokazuje, czy to jest lewa czy prawa pompa, bo można sobie w aplikacji ustawić, która z nich jest lewa, która prawa. One są symetryczne, dokładnie identyczne. Potrzebne jest to tylko po to, żeby śledzić ilość mleka, którą odpompowujecie w każdej z pomp. Tutaj Wam chciałam pokazać wszystkie części, które są w zestawie z tą pompą. Także tutaj jest złożona pompa, dwa huby z nakładką na piersi, z buteleczką. To jest to samo tutaj. Tutaj są dodatkowe nakładki na pierś w większym rozmiarze. Tutaj są dodatkowe buteleczki, więc razem są cztery. Cztery zakrętki. <laughs> Tutaj są nawet takie rozszerzacze stanika, dlatego że jak mamy mniejszy stanik, no to ta pompa może się nie zmieścić, bo ona jednak trochę dodaje. Ja mam, słuchajcie, w tej chwili tą pompę włożoną i oczywiście wygląda, jakbym miała rozmiar stanika Z. Ale generalnie jak się na mnie spojrzy, to nie wyglądam jakoś tragicznie. Mogłam tak chodzić po ulicy, jakbym chciała. I de facto chodziłam, dlatego że byliśmy na spacerze już raz, kiedy ja pompowałam. Oprócz tego są też woreczki, dwie ładowarki. I tutaj mam jeszcze, słuchajcie, dodatkową część. To są te nakładki 21 mm. Ja miałam w Spektrze 21 mm, więc myślałam, że w Elvie też będę musiała. Ale powiem Wam, że na razie używam 24 i było ok, także nie wiem, czy tego użyję, no ale to sobie dokupiłam dodatkowo. Prawda jest też taka, że rozmiar naszych piersi i sutków się zmienia w miarę karmienia i wydaje mi się, że po prostu pod koniec mogą być mniejsze. Taką gotową, złożoną pompę wkłada się po prostu do stanika. Nie musi to być specjalny stanik do pompowania, co jest super, bo ja naprawdę miałam taką, wiecie, love-hate relationship z moim stanikiem do pompowania, bo generalnie bardzo doceniałam, że w ogóle mogę mieć jakiś stanik do pompowania i pompować bez użycia rąk, ale z drugiej strony to nie była moja ulubiona bielizna, musiałam nosić to non-stop, prać to cały czas i te kółka, te wycięcia na pompę po prostu widać przez bluzki. Dlatego ja generalnie tego stanika, no przyznam się szczerze, że nie lubiłam. Tą pompę można włożyć w cokolwiek. I hop, jestem gotowa do pompowania. Także naprawdę <laughs> prosta sprawa. To samo robię oczywiście z drugą pompą, jeżeli chcę pompować obie piersi naraz, bo mogę to robić z pompą Elvie.
I teraz ja mogę chodzić, mogę zmywać, mogę myć mojego dzidziusia, mogę iść na spacer, mogę naprawdę robić wszystko. Jedyna rzecz, której bym nie robiła, to bym nie biegała z tą pompą i nie robiłabym żadnych skłonów, przynajmniej jak się trochę wypełni, dlatego że to mleko po prostu może z niej wylecieć, to ona nie jest aż tak szczelna. Zanim na tą pompę się zdecydowałam, to bardzo, bardzo dużo o niej czytałam, dlatego że to nie jest tanie urządzenie. Ono kosztuje $500. Jeżeli ma się ubezpieczenie i mieszka się w Stanach, to można część tej ceny przynajmniej sobie przez ubezpieczenie pokryć. Niektóre ubezpieczenia pokrywają ją w 100%, z moim udało mi się odzyskać połowę. Też taki tip, jeżeli jesteście właśnie w Stanach i chcecie kupić tą pompę, to nie kupujcie jej same, dlatego że to jest zwykle trudniejsze. Musicie potem bawić się ze swoim ubezpieczeniem, wysyłać jakieś formularze, no nie jest to prosta sprawa. Ja użyłam czegoś takiego, co się nazywa Milk Moms. To jest taki pośrednik, który właśnie pośredniczy w pozyskiwaniu pomp. 2 lata temu, kiedy byłam w ciąży z moim pierwszym synkiem, użyłam innego serwisu, który nazywa się Aeroflow. Tym razem Aeroflow dało mi wyższą cenę niż Milk Moms, więc po prostu użyłam Milk Moms, bo mi się to bardziej opłacało. Zanim tą pompę kupiłam, to tak jak już Wam mówiłam, robiłam research i na co ja zwracałam uwagę? Na to, ile ta pompa ma części i jak ją się łatwo albo trudno myje. Dużym, dużym plusem tej pompy jest to, że to nie jest wszystko, co dostajecie w pudełku.
Tak jak Wam już wcześniej pokazywałam, dostajecie wszystkie części razy dwa.
Ta pompa, żeby działała, musi być absolutnie suchutka, więc jeżeli mielibyśmy tylko jedne części, no to mogłoby być ciężko, jeżeli ktoś pompuje na przykład tylko zamiast karmić piersią, żeby to wyschło między pompowaniami. Jeśli chodzi o mycie tego, to mycie jest bardzo łatwe, dlatego że jak widzicie, te części są dość duże.
Generalnie poza tą małą zieloną uszczelką wszystkie części można umyć taką zwykłą dużą szczotką. To jest szczotka, której ja używam. Ona ma bardzo miękkie te włoski, właśnie przez to nie ma problemu, żeby dotrzeć wszędzie tą szczotką. A przy okazji właśnie tutaj w rączce jest schowana taka mniejsza szczotka, wtedy kiedy potrzebuje się tej mniejszej.
Także jeśli chodzi o mycie, to naprawdę sprawa jest tutaj prosta. Następna rzecz, na temat której szukałam informacji przed zakupem tej pompy, to było to, jak ona jest efektywna. Bo oczywiście jest ładna, w teorii świetnie to wygląda, chodzenie sobie z pompą i nie przejmowanie się niczym, ale czy ona tak naprawdę efektywnie odciąga mleko? I tutaj zdania są podzielone. Czytałam naprawdę bardzo, bardzo wiele opinii, bardzo wiele filmików obejrzałam na YouTubie mam, które tej pompy używały albo używają. I niektórzy mówili, że jest świetna, niektórzy mówili, że jest beznadziejna.
Dlatego byłam taka troszeczkę niepewna i trochę się bałam, nie powiem, że nie, kupując tą pompę, ale zawsze miałam swoją starą Spektrę, którą w razie czego mogłam używać, ona dalej działa, więc stwierdziłam, że dobra, zaryzykuję i zobaczymy, jak to będzie. I słuchajcie, jest super. Ja w tej chwili tej pompy użyłam kilka razy. Ja mojego synka karmię piersią cały czas, nie podaję mu w ogóle butelki, nie lubi smoczka mój synek, także jest naprawdę tylko i wyłącznie pierś, pierś, pierś póki co. Ale to było moje marzenie, zawsze chciałam karmić tylko piersią i niczym innym nie uzupełniać, także cieszę się, że tak wyszło tym razem. Pompowałam kilka razy w momencie, kiedy przyszło mi mleko, kiedy miałam ten taki pierwszy nawał mleka i nie wiedziałam, co mam z nim zrobić, to odciągałam troszeczkę, żeby po prostu nie udusić tego mojego synka. No i potem przez pierwsze 2 miesiące troszeczkę walczyłam z takim zbyt intensywnym pierwszym wyrzutem mleka. Te kilka razy, które odciągałam mleko, używałam albo pompy Elvie, albo mojej starej Spektry. Spektry musiałam używać powiedzmy przez 5 minut, żeby odciągnąć tak troszeczkę. Tej pompy, żeby odciągnąć tyle samo, wystarczyło użyć 2 minuty, czasem nawet mniej. Ona jest naprawdę efektywna. Dużo osób właśnie zarzucało jej brak tej efektywności i brak ssania. I wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że ta pompa jest naprawdę inna od wszystkich innych pomp, które istnieją na rynku. Normalną pompę przykładamy do piersi przez ten okropny stanik do pompowania. Widzimy, jak to wszystko działa, widzimy swój sutek w tej nakładce na pierś i można to w każdej chwili poprawić i zrobić tak, żeby to mleko leciało i żeby to ustawienie było najbardziej optymalne. Tutaj, jak widzicie, jak ta pompa jest przyłożona do piersi, to ja nic nie widzę. I to może początkowo sprawiać trudność. Jeżeli ktoś się nie nauczy, że tak powiem, instalować odpowiednio tej pompy, to może faktycznie uznać, że jest ona nieefektywna. Natomiast jeżeli obejrzycie tutorial, jeżeli przeczytacie instrukcję i zobaczycie, jak dokładnie tą pompę usytuować względem swojego sutka i swojej piersi, to zobaczycie, że to naprawdę działa. Przynajmniej w moim przypadku tak jest. Ja, słuchajcie, obejrzałam te wszystkie filmiki, przeczytałam to, co miałam przeczytać i naprawdę nie mam problemów z usytuowaniem tej pompy prawidłowo i ona mi odciąga tyle samo, co odciąga Spectra w krótszym czasie, dlatego dla mnie to jest super efektywne. Kolejna rzecz to jest buteleczka. Do tej pompy oczywiście pasuje tylko buteleczka Elvie. Dlatego tak jak robiłam z moją starą Spektrą, kupiłam sobie taki konwerterek i podkręcałam od razu butelkę taką, którą używałam do karmienia dzidziusia. Tutaj nie mogę tego zrobić, muszę pompować do tej butelki Elvie, ale myślę, że to jest mały kompromis przy tych wszystkich innych zaletach. Nie podłączycie również woreczka bezpośrednio do tej pompy, znaczy pewnie by się dało jakoś tam na gumki to owinąć i tak dalej, ale to nie będzie takie bezpieczne podłączenie, że tak powiem. Wydaje mi się, że przez to, że ta pompa jest nowa, to jest szansa, że niedługo na rynku pojawią się takie konwerterki i będzie można robić to, co z każdą inną pompą. Kolejną rzeczą, na którą możecie się natknąć w internecie przy czytaniu o pompie Elvie, to jest jej bezpośrednia konkurencja, a mianowicie pompa Willow. Ja tej pompy nie używałam, dlatego nie mogę się wypowiedzieć na jej temat. Jedynie powiem Wam to, co o niej słyszałam i to, co słyszałam o różnicach między pompą Willow a pompą Elvie.
Pompa Willow ma do wyboru albo woreczki specjalne tylko i wyłącznie dla tej pompy, albo butelki. Butelki, tak naprawdę nie są butelki, tylko takie pojemniki, które wkłada się do tej pompy. Ona wygląda nieco inaczej, bo nie ma butelki na dole, tylko to jest jeden taki hub, który zakrywa wszystko i tam w środku wkłada się taki specjalny kontener. Na początku tego kontenera wielorazowego nie było, były tylko woreczki, dlatego dużo osób narzekało, że musiało używać tylko i wyłącznie tych jednorazowych woreczków. I kiedy pompujecie po to, żeby od razu nakarmić dziecko, no to trzeba było taki woreczek po prostu wyrzucić. Trochę szkoda środowiska, no i trochę szkoda pieniędzy, bo te woreczki też nie były tanie.
W tej chwili ten problem został już rozwiązany, dlatego że jest taki wielorazowy pojemnik na mleko dostępny przy tej pompie Willow, ale trzeba go dokupić oddzielnie, jest on dość drogi, mieści tylko 4 uncje, czyli około 120 ml i wszystko, co przychodzi z tą pompą, przychodzi w ilości pojedynczej. Nawet ładowarka jest tylko jedna, mimo tego, że macie dwie pompy na dwie piersi. Dlatego wszystkie jakby zapasowe <laughs> części albo dodatkowe części trzeba sobie dokupić oddzielnie.
Kolejna rzecz to jest intensywność i efektywność tych dwóch pomp. Dużo osób mówi, że pompa Willow jest mocniejsza i ma dużo mocniejsze ssanie. Dla niektórych to jest plus, którzy takiego mocniejszego ssania potrzebują. Dla niektórych to jest minus. I ja Wam powiem, że to było coś, co najdłużej trzymało mnie tak troszeczkę niepewną, czy kupić Willow czy Elvie. Dlatego, że ja używając mojej starej Spektry, używałam praktycznie najwyższej mocy i największego ssania. Dlatego bałam się, że ta pompa będzie po prostu za słaba. Ale nie jest. Naprawdę, ja ją przykładam do piersi i jestem, słuchajcie, w stanie bardzo szybko odpompować tyle samo, co w Spektrze, dużo szybciej niż Spektrum. Ta pompa mówi się, że jest bardziej podobna do ssania dzidziusia. Pompa Willow jest mocniejsza i jeżeli macie wrażliwe sutki, wrażliwe piersi, to po prostu może Was boleć przy używaniu Willow. Oni ostatnio wydali upgrade, wydali pompę Willow 3.0,
która ma być właśnie delikatniejsza.
Myślę, że prawdopodobnie każda z tych pomp będzie dobra. Pompa Willow ma jeszcze jeden plus, którego ja osobiście nie potrzebowałam, ale jeżeli na przykład jesteście lekarzami, pielęgniarkami i nie macie czegoś takiego jak przerwa, gdzie możecie sobie pójść do jakiegoś zamkniętego pokoju i odpompować tam, tylko musicie cały czas być przy kimś i to jeszcze nie daj Boże się schylać, robić coś takiego, co wymaga jakichś tam większych ewolucji fizycznych, to ta pompa Willow jest lepsza, dlatego że przez to, że ona ma te woreczki, to to jest obiekt całkowicie zamknięty i ona podobno nie przecieka. Ta pompa, przez to, że to jest butelka, która nie jest hermetycznie zamknięta tutaj, jak się schylicie, to to mleko może Wam się wylać. Dlatego przy takiej pracy, która wymaga większych ruchów niż tylko siedzenie przy biurku, to ta pompa Willow jest podobno lepszym wyborem. Coś, co również przechyliło szalę w stronę Elvie dla mnie, to jest to, że pompa Willow nie jest pokrywana przez ubezpieczenie zwykle. Pompa Elvie jest dużo częściej i po prostu można kupić ją taniej. One są bardzo podobne. No i jeżeli mogę zaoszczędzić przynajmniej połowę, to czemu nie? No bo jednak $250 to trochę jest.
Pompa Willow kosztuje tyle samo, te 499, tylko musicie dopłacić za te wielorazowe kontenery na mleko i za woreczki, więc ten koszt jakby Wam rośnie w miarę używania. Także to tyle na dzisiaj. Na pewno dam Wam znać, jak ta pompa się sprawuje, jak już wrócę do pracy, jak będę musiała jej używać częściej. W tej chwili jestem mega zadowolona. Ta możliwość ruchu, chodzenia, robienia po prostu wszystkiego, co chcę tak naprawdę z tą pompą, to jest po prostu niebo a ziemia. Piszcie w komentarzach, czy Wy używacie laktatora, czy odciągacie mleko. Jestem ciekawa, jak popularne to jest w Polsce. Zdaję sobie sprawę, że to może być mniej popularne w Polsce, dlatego że jest dłuższy urlop macierzyński. Często po roku karmienia nie karmimy już w ciągu dnia, tylko rano i wieczorem, dlatego można pracować i można dalej karmić dziecko. Tutaj jest to niemożliwe, dlatego że standardowy urlop macierzyński to jest może 12 tygodni, dla niektórych to jest 6 tygodni. No i wtedy zdecydowanie, jeżeli chcemy kontynuować podawanie naszego mleka naszemu dziecku, no to musimy jakoś je odciągać. Dlatego pompa to jest naprawdę wielki, wielki temat tutaj w Stanach. Dziękuję Wam jeszcze raz za odwiedziny i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!